Wibracja ciszy. Podczas pływania przyszła mi myśl o wibracjach, energii ciała, duszy i umysłu. W wielu naukach duchowych mówi się o częstotliwościach, rezonansie Ziemi, dostrajaniu się do fal Schumanna, a także o przejściu z poziomu trzy D do pięć D. Często wyobrażamy to sobie jako sinusoidę, falę, która nieustannie wznosi się i opada. Jednak nagle zobaczyłem coś innego. Ideałem nie była dla mnie już sinusoida, lecz linia prosta. Nazwałem ją wibracją ciszy. To tak, jakby tafla wody była absolutnie spokojna, bez najmniejszego poruszenia, odbijająca czysto niebo. To stan mnicha, który w medytacji spowalnia bicie serca i oczyszcza umysł z gonitwy myśli. Wibracja ciszy nie jest brakiem energii, przeciwnie, jest jej najwyższą formą. To pełnia, która nie musi podlegać wahaniom. Cisza nie oznacza pustki, ale obecność, która niczego nie potrzebuje, aby istnieć. To harmonia wykraczająca poza dualizm fal. Góra-dół, radość, smutek, światło, cień. Można powiedzieć, że sinusoidalna fala symbolizuje niższe stany świadomości, życie w ciągłym reagowaniu na zmienność świata. Natomiast linia prosta, wibracja ciszy, to wyższy wymiar istnienia. To bycie w centrum, w którym energia jest stabilna, czysta i niezakłócona. Wibracja ciszy jest jak serce wszechświata, które nie bije rytmem wzburzonej fali, lecz trwa w spokojnej obecności. To powrót do źródła, do pierwotnej harmonii, gdzie nie trzeba się już dostrajać do niczego, bo jesteśmy jednością z całością.